Witam serdecznie widzów platformy MOJEeKINO i bardzo się cieszę, ponieważ okazało się, że film, w którym miałam przyjemność zagrać, islandzki Złotokap, znalazł się wśród 5 najchętniej oglądanych filmów na platformie. To jest dla mnie ogromna radość. A tym, którzy jeszcze nie mieli okazji go zobaczyć, chciałam go bardzo serdecznie polecić, ponieważ myślę, że takim jego niewątpliwym atutem jest świetnie napisany scenariusz z wyrazistymi rolami, zagranymi przez naprawdę wybitnych islandzkich aktorów. A poza tym coś, co ja osobiście w kinie bardzo lubię, czyli to, że reżyser do takiego trudnego momentami, ważnego bardzo tematu, który wydaje mi się, że może poruszyć czułą strunę chyba w każdym z nas, podchodzi z ogromnym poczuciem humoru. Ja to w kinie uwielbiam. Polecam <laughs> serdecznie. Karolina Gruszka.